No dobra, czyli czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto idzie przed wami 10. odcinek z serii Doom The Dark Ages. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie oczywiście suba i łapę w górę. Nie zapomnijcie również wbić naszego Discorda, linka macie w bio kanału. Lecimy dalej, kontynuacja, rozdział 12. Rozdział jest 22, już ponad większą połowę gry skończyliśmy. Jesteśmy. Tylko co teraz? Nie mogę się ruszać. Teraz się mogę. Bo ja jestem tutaj.
Jego eminencja biskup Creed przybył. Kontrola dostępu do strefy aktywna.
Kurna.
Uprawnienia dostępu. Odmowa dostępu.
Aha. Co jest? Żeby mnie tu zaraz coś nie jebło tak od tyłu.
Odmowa dostępu.
No ty kurwa mać.
Atak. Czerwony alarm.
Jaki atak? Kto atakuje? Gdzie kto atakuje? Góry?
Personel proszony jest o opuszczenie placówki.
Coś tu się dzieje.
Ta baza jest atakowana. Poderwać jednostki powietrzne.
Dobra, widzę, widzę.
Wszystkie na stanowiska bojowe.
O, przejście się otwarło, ale super.
Muszę upolować na Creeda.
Dzień dobry.
Naruszenie kadłuba. Uszkodzenia
Dzień dobry, tu jejo.
Przenieść Creeda na pokład dowodzenia.
No długo jeszcze chodzi, bo ja chcę rozwalać. Dzień dobry.
Nad stacją dowodzenia otwiera się portal. Wyłania się z niego coś ogromnego. Potrzebne wsparcie z powietrza.
Oho. Coś dużego.
Przygotować smoka Slayera.
O, znowu na smoku. Tak jest, baby.
Mam tu zeskoczyć, aha. Dobra, widzę cię, widzę cię, grubasku, spokojnie. Spokojnie, już, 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 już. Tylko wezmę sobie pulweryzator, najlepszą broń, jaką mam. Masz, kurna, gnoju. Daj mi amunicję do tego, teraz do cyklera. I tak. Ja ci dam, kurwa, zaraz odmowę dostępu. Ja ci, kurna, dam. Witam drugiego grubasa, na którego wystarczą tylko dwie rakiety. Tam, z tyłu. Tył, tył, tył. Nie teraz, nie teraz. Dobra, kurna, co to było? Coś mam z głosem nie tak. To jest okej. Szybciej mi się ładuj. Kto jeszcze przyjdzie? No kto? Bo ja tu jestem gotowy na wszystko. I w którą stronę ja w ogóle mam iść? A tam, do tego grubaska. Do tego grubaska. A, tu jeszcze pan niewidzialny. Kurna, mam mało życia, halo. Dobra, wróciło na szczęście. Haha, ale żem cię jebnął. No. Dobra, załatwieni wszyscy. Poszło wszystko łatwo. Łatwo, łatwo, mesz na mesz. Widzę gdzie, widzę gdzie tędy. Jest zdrowie. Jest też multum zbrojek, widzę. Niezbędny tajny klucz, ale ja nie chcę żadnego tajnego klucza, bo ja tam nawet nie chcę iść. Ja muszę iść tutaj. Ja podążam za głównym celem, za główną fabułą. Za niczym innym. What the shit. Okej, spoko, widzę. Widzę, siema.
Już wszyscy leżą? O, już koniec zabawy. Ja chciałem się jeszcze pobawić. Czy nie mogę tego rozdupić? Złoto. Kaplica strażników. Co to było? Dobra. Do walki wręcz by mi się coś przydało. Nie, ja mam to. Koszt 100 złota, za mało waluty. Coś do broni może? Pokaż mi, co tam mam. Tylko do tego. Nie, raczej nie będę tej broni używał. Więc nie, zostawię sobie na coś innego. Albo dobra. Bo na raz się żyje, możemy sobie ulepszyć przecież. Przecież kto mi kurna zabroni? Przecież nikt mi nie zabroni. Drugie.
Zakłócenia komunikacji. Brak kontaktu z Wejlenem i Nowikiem. Próbuj dalej.
Nie ma kontaktu z Nowikiem. Mhm. Super. Co tam? Aha, to tędy miałem iść. O, kolejna broń. Kolejna broń, co tam tym razem dostanę? Będzie coś potężnego. Co to? Pustoszyciel? To jakieś do tego? Jakieś ulepszenie tamtego? Bardziej skoncentrowany strumień, aha, czyli tak się nie rozdupia jak szybko. Super. Super. Zobaczymy, zobaczymy. Pewnie zabawimy z tą bronią. Znaczy, zabawimy pewnie teraz. No, nieźle skupia ze sobą, nieźle. Aha, nie działa już na nich tylko takie. Za mną, nie za mną, tam, z tamtej strony.
Odpieprz się, wężu głupi. Odpieprz się, wężu, powiedziałem. Chodź tu, wężyku, chodź tu. Teraz jak ciebie chcę, co? Teraz już tego śmiechu nie jest, wężyku jeden, co? No pewnie, że nie. Ha! Jakie odepchnięcie! What the shit, jak? Szybko leci, szybko. Ja się podtrzymam z daleka na dystans. Esz. Kto do mnie? O, jeszcze pan. Skorpionek. Super. Ktoś jeszcze? To jeszcze tak, ktoś jeszcze, bo jeszcze słychać muzyczkę. Same te chyba. Nie, jeszcze jeden skorpionek. Spoko, spoko. Czekaj, czekaj. Potrzebuję innej broni. Potrzebuję wyrzutni rakiet. Ona jest najmocniejszą bronią, jaką mam. Ktoś jeszcze? Czy tak, jeszcze. Jeszcze oczywiście pan. Kurna. Ciężko jest. Ciężko jest troszkę, ale sobie dam radę. Dam sobie radę spoko loko. Leż, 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 leż. Powiedziałem leż. Oho, coś wzmocnienie. Wzmocnienie maksimum zdrowia. Mam teraz zdrowia 150. 150. Super, super, super. Go, go, let's go. Dalej. Jeszcze będę latał na smoku, muszę o tym pamiętać, chyba że nie.
Statki piekielne w przestrzeni powietrznej blokują nasze mostki. Potrzebujemy Slayera w powietrzu. Stacja dłużej nie wytrzyma.
Potrzebujemy powietrza. A ja potrzebuję smoka, aby być w powietrzu.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Spoko, ja ich zatrzymam. Ja dam radę. Ja dam radę. Okej. Okej. Lekkie odetchnięcie teraz. Let's go. Te małe są wkurzające, deczko. Ale co tam wylazło z tego portalu, to jest jeszcze pytanie, bo mówili, że coś z portalu się wyłoniło. Ale co? Też. Jakbym skoczył na dół, to bym zginął. I skończyła się amunicja. Po raz kolejny. Kto do mnie? A, tamci panowie, to panowie powiedzcie, papa. A są kontrolowani przez tego. Przez tego niebieskiego, wiem przez co. Przez tego niebieskiego, o którym była mowa kiedyś, że on jest silniejszy niż inni. I trzyma ich właśnie w ryzach. I innych się przez to nie da zabić, ale przez to, że ich zabijam, jak zabijam takim strajkiem, nie doskakuje mi, bo tak myślałem, że doskakuje mi życie przez to, ale dobra. Ja mam bazukę? Mam bazukę. A, tutaj jesteś.
Mało zdrowia, mało zdrowia. Dobra, coś wróciło. Zbroję, zbieraj zbroję. Uff. Jest ciężko, coraz, coraz ciężej jest. Cicho tam siedź. Mamy kartę dostępu jakąś. Z martwego człowieka. Żółta karta dostępu. Przestano dostęp żółtej karty. Mamy złoto.
Pani komandor, szczelina się powiększa.
Żółta karta. Powiększa się? Jak to się powiększa? A nawet nie potrzebuję, bo i tak przeskoczyłem. Mam złoto. Ja tam mam na sam dół zeskoczyć? Ja się boję. Haha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. A to co? A to co? Co się teraz stanie? Znowu zbiera jakąś moc tarczy. Nową runę tarczy. No i kurna, słuchaj. Ha, ha, ha. Ale fajne. Ale fajne. Co to zajebiste. To chyba nie było to. No to chyba nie było to. Kurna, ja chcę zmienić na to. A jednak to było tamto. Złoto. I więcej przyjaciół do zabawy. Jej! Ale coś dużego też będzie. Coś dużego. Jezus Maria, więcej was mamusia nie miała? Spoko, zabiję wszystkich. Ja załatwię wszystkich, każdego. Każdego demona na swojej drodze.
Żryj to wężu. Wężu łysy. Tak jak Ferdek mówił do Waldusia. Kurna mać, spierdalaj. Już przepraszam. O nie, tylko nie ta kula. Tylko nie ta kula. Wyzwanie wypełnione. Coś zdobyłem. Coś zdobył. No czekam, czekam, na kogo jeszcze mam tu czekać. A, pan wielki. Spoko, siema. Czekaj, już tylko wyrzutnie rakiet zdobędę. Dawaj. Giń. Giń, gnoju. Pięknie, zdechł. Po nim. Jest, mamy to. Mamy to. Z tymi bossami to idzie tak, czasami łatwo, czasami niełatwo. Zależy, jakie są bossowie. Żółty dostęp przyznany, żółta karta przyznana. Rozdział ukończony. Okej. Okej. W takim razie widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Doom The Dark Ages, a pojutrze czymś specjalnym. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, do jutra, cześć, nara.